Kolejny moment, kiedy wiceminister sprawiedliwości leje wodę i manipuluje społeczeństwem. I wierzę w to, że naprawdę bardzo dużo ludzi nawet tutaj w komentarzach będzie klaskać temu człowiekowi. Oczywiście dopóki nie wyjaśnimy sobie pewnych kwestii. Także zapraszam, kochani. Nie wiem, czy tylko ja widzę tutaj manipulację ze strony ym, wiceministra, czy jest tutaj jeszcze ktoś, kto zauważy tę manipulację. Jeśli zauważycie, to dajcie znać w komentarzach. Czekam. Bo zobaczcie, jak pięknie brzmi hasło. Więźniowie nie powinni cały czas siedzieć w celach, oglądać telewizję, a kolokwialnie mówiąc, wziąć się do roboty, oznajmił wiceminister sprawiedliwości Michał Woś. No i co, nie klaskalibyście po takich słowach? No, sama w duszy tak sobie poklaskałam. Podejrzewam, że wielu teraz siedzi i ręce zaciera. Tak, to jest to. Zabrać im telewizję, jedzenie, kible i tak dalej, i tak dalej. No i o ile rozumiem podekscytowanie ludzi takimi słowami, jak i to, że wiceminister może chcieć manipulować społeczeństwem, jasne, rozumiem. Ale zanim sobie to wszystko wyjaśnimy, zobaczmy, o co chodzi i do czego zmierzał wiceminister sprawiedliwości, pan Michał Woś. Jak podaje rybnik kropka com, takie źródło informacji. Uwaga, jak przekonuje Michał Woś, niedawne zmiany w kodeksie karnym pozwoliły państwu i osobom odpowiedzialnym za więziennictwo odpowiednio reagować. Chodzi o realizację programu Praca dla więźniów. Możemy też, też be, <laughs> Możemy bez najmniejszego problemu kierować osadzonych do pracy, likwidować skutki żywiołowe. Rządowy program realizowany od dwa tysiące szesnastego roku cieszy się wielkim powodzeniem i służy społeczeństwu. Więźniowie nie powinni cały czas siedzieć w celach, oglądać telewizję, a kolokwialnie mówiąc wziąć się do roboty. Poprawia re-, to poprawia resocjalizację, ich przyszłość, pozwala spłacać zobowiązania, przekonuje wiceminister. Jak dodaje, w ostatnim czasie do K W K Jankowice udało się skierować blisko trzydziestu nowych osadzonych. Jest potrzeba, to odpowiadamy. Jest potrzebny węgiel. Ważna informacja z drugiej części Polski. W porcie gdańskim także pomagają osadzeni. Są tam, gdzie są potrzebni. Nas to cieszy, dodaje Michał Woś. Polityk podkreśla, że program uczy osadzonych, jak utrzymać się za uczciwą pracę. Ostatnie dane statystyczne mówią o tym, na pierwszego grudnia mamy najwyższy w historii wskaźnik pracujących więźniów. Niemal każdy z osadzonych nadający się do tego pracuje. W dwa tysiące piętnastym roku pracowała jedna trzecia skazanych, teraz ponad dziewięćdziesiąt sześć procent. Za murami zakładów karnych pracuje ponad czterdzieści tysięcy skazanych. Są to wyselekcjonowani osadzeni, skazani za drobne przedsię-, prze-, przestępstwo. Tak, bo te dziewięćdziesiąt sześć procent to chodzi o to, że oni pracują w sensie takim, że robią to, co powinni robić zawsze, czyli na przykład jeden jest na kuchni, jeden prasuje, Boże, pierze ręczniki, trzeci myje podłogi. Kumacie, nie? Takie obowiązki więziennictwa. No to jak w domu, no kurwa, jak mi zacznie ktoś płacić za sprzątanie w domu, to Że to nie głupie. Ale wiecie, o co mi chodzi, że to nie jest praca, praca, jaką widzą to inni ludzie jako pracę. In, inni ludzie to mają jako obowiązek, mieszkamy, dbamy o swoje otoczenie. Po prostu. Tak to wygląda, nie? Ale wiceminister już polał wodę, że to jest praca. Ja czekam, kiedy ktoś mi zapłaci za sprzątanie. Maciek? Wiesz, o co mi chodzi. Tylko czy tak naprawdę wy myślicie, że to jest w imię resocjalizacji, moi drodzy? Guzik prawda. Więźniom za takie, takie prace dodatkowe płacą naprawdę śmieszne grosze. Dosłownie grosze. To są drobne pieniądze. Takie na rękę, co oni tam dostają, nie? To nie są takie, wiecie, duże pieniądze, jakby wam się wydawało. Bo człowiekowi, który na przykład chętnie przyjąłby ten etat, musieliby zapłacić dużo, dużo więcej niż więźniowi. Więc to jest zysk dla nich. Okej, fajnie zyskać coś na więźniów, skoro ich utrzymujemy. Nie mówię, że nie. Ale co do samej właśnie tej pracy więźniów, osobiście się dowiedziałam, że praca w zakładzie karnym to jest przywilej. Bah! Teraz może większość zdziwię, ale to jest przywilej większy niż telewizor. Bo jak dyrektor wyrazi zgodę, telewizor od rodziny możesz dostać. Nieważne, jaki masz wyrok i za co siedzisz. Oczywiście jak ktoś go już ma w celi, to ty swojego wnieść nie możesz, ale mieć go możesz na magazynie. To jest plus. A do pracy idzie się za dobre sprawowanie. Za brak minusów, punktów ujemnych, raczej minusów. Wiecie, że jak w... Nie wiem, czy w każdym, ale w wielu miejscach, więź- więzieniach, aresztach jest tak, że jeśli się zapomnisz i wyjdziesz w klapkach, których chodzisz po celi, na korytarz poza celę, bo ci każą wyjść, a ty w tym momencie nie zmienisz butów od tak, no to już masz ten punkt ujemny, nie? <laughs> Więc to wcale nie jest tak, że musisz być jakimś mega złoczyńcą. Możesz wyjść w klapkach na korytarz. No i wyobraźcie sobie, pra- że prawdą nie jest to, co mówi minister, wiceminister, że on wychodzi naprzeciw obywatelom. Tylko to, że każdy, kto siedzi tak z rok, dałby sobie ręce obciąć, żeby iść do tej roboty. Bo dni wtedy nie są tak monotonne. Czas leci im szybciej. Jakieś pieniądze na wypiskę wpadną, na jakieś właśnie drobne długi. Ewentualnie będą mieli te pieniądze dla żony czy dla dzieci, żeby mogła im kupić jakiś drobny upominek. No zawsze coś. Zapamiętajmy sobie jedno, że nasze więziennictwo uczy, że praca to jest nagroda i przywilej. I nie każdy ją może dostać. I tak było zawsze. To, że nagle wiceminister wychodzi i mówi, że tam mają przestać oglądać telewizję, to <laughs> moim zdaniem on powtarza takie puste frazesy i komentarze z Facebooka. To, co ludzie chcieliby usłyszeć. To, co ludzie żądają, bo nie mają pojęcia, jak to w rzeczywistości faktycznie wygląda. A oni tak naprawdę robią tym wszystkim dobrze, przede wszystkim dla siebie. Co nie zmienia faktu, że dobrze, kiedy państwo może zaoszczędzić na więźniach, a nie wydawać na nich więcej niż, e, niż trzeba. No bo wiadomo, skoro nie, nie, nie płacą podatków, no to my musimy ich utrzymywać i to społeczeństwo irytuje. Ale na spokojnie każdemu można byłoby dać pracę. Tylko w Powtórzę jeszcze raz, ta praca byłaby dla nich nagrodą, przywilejem. Wcale to nie wygląda tak, że oni sobie tam leżą, do roboty im się iść nie chce, mają ciepło, wygodnie, żarcie pod nos. Oni by naprawdę chcieli iść do tej pracy i dlatego wielu z nich nie pracuje, bo to jest przywilej. Tylko że tego wiceminister wam nie powie, że on nie da każdemu pracy, bo nie każdy na nią zasługuje. On woli ich utrzymywać, tak, Ym, niż dać im robotę, żeby oni sobie nie pomyśleli, że jest im za dobrze. Gdzie tu logika? Ale okej, ale tak jest. Tak, tak, taka jest rzeczywistość. A nie jest tak, że wiceminister się nagle obudził i powiedział, nie, no nie będą oglądać telewizji, będą pracować. I takie można domniemywać, że mają na myśli, że tutaj nie ma co hodować chwastów, będzie resocjalizacja, będzie lepiej. Nie będzie lepszej resocjalizacji. Wiecie dlaczego? Dlatego, że w Polsce takie coś jak resocjalizacja w zakładach karnych, a tym bardziej w aresztach, po prostu nie istnieje. Więc jeśli czegoś nie ma, to nie może być to lepsze. Nie może być lepsze nic. Trzeba najpierw jakąś resocjalizację wprowadzić. A u nas jak człowiek może czuć się zresocjalizowany? Nawet niech będzie najgorszy dziad. Ale siedząc dwadzieścia lat w więzieniu, on nie będzie zresocjalizowany w momencie, kiedy on wychodzi do całkiem innego świata niż go zamknęli. On się w nim nie odnajdzie, on popełni przestępstwo, żeby z powrotem wrócić do więzienia, bo oni nie, nie edukują tych ludzi, jak żyć w społeczeństwie, jak się w nim odnaleźć, jakie są teraz metody na znajdywanie pracy, jakie są nowe zawody. No przez dwadzieścia lat to się potrafi bardzo dużo zmienić. No ale zresztą wiecie, no ja nie, chodzi mi o to, że ja nie bronię więźniów. Mi chodzi o taką hipokryzję wiceministra. To, że wmawia się ludziom, że ludzie za kratami są leserzy, którzy mają podane wszystko pod nos. Mają, bo wiceminister z ministrem na to pozwalają, bo inaczej musieliby wszystkim dawać nagrodę w, posta- w postaci pracy. Kto by chciał siedzieć zamknięty w celi y, dwa na dwa przez dwadzieścia lat? No z nudów człowiek by poszedł, coś porobił, nie? No i właśnie na to nie pozwalają niektórym, żeby za dobrze w dupie nie mieli. Także czy to dobrze, że więźniowie będą pracować? No, tak jak mówię, jeśli na to sobie zasłużyli, to jak najbardziej ja się cieszę. Cieszę się ich szczęściem, że uda im się trochę kości rozprostować, rozchodzić. Jednak nie dajmy się ma- manipulować właśnie takimi tekstami. No, panie wiceministrze, troszkę powagi. Daliby hasło w więzieniu, że jest praca, to na jedno miejsce mieliby trzydziestu chętnych. A oni takie pierdolety gadają. No także jeśli już wiemy, że dla wielu więźniów praca to nagroda i przywilej, to czy coraz więcej z nich powinno podejmować się pracy? Ja myślę, że tak. Są prace, które wymagają takiej codziennej rutyny, jak sprzątanie trawników, parków, odśnieżanie zimą, sypanie solą, jak jest lód na chodnikach czy ulicy. Tylko chciałabym, żeby ministrowie nie zapominali, że taką dobrze płatną pracę, dobrą pracę za którą faktycznie obywatel, który płaci podatki, mógłby wykarmić swoją rodzinę, może warto byłoby zostawić właśnie dla tych ludzi, dla tych, co mają rodzinę, nie popełnili przestępstwa i mogą sobie zarobić fajne pieniądze. No tutaj są takie sprzeczności, widzicie, i tak źle, i tak niedobrze. Jednak chciałabym, żeby, żeby wiceminister zaprzestał powtarzać komentarze z Facebooka typu niech nie siedzą przed telewizorem i niech pracują, bo doskonale każdy, kto miał jakąkolwiek styczność, to doskonale wie, że tam ludzie walczą o to, żeby iść do pracy, żeby wyjść z rutyny, żeby robić cokolwiek innego niż patrzeć w sufit. Czy w ten telewizor, bo to wiecie, jak to jest. Z jednej strony odbiera tylko T V P, a z drugiej strony odbiera tylko T V N. <laughs> No. Także kochani, dajcie znać, jak powinna wyglądać taka praca dla więźniów, jak to powinno się zorganizować. Może macie jakieś pomysły, które będą dobre dla wszystkich stron. Czekam na wasze kreatywne komentarze, a ja was buziam. Pa!
Y'all ain't ready.